O. E, w ogóle muszę ten. Iść się ten. Ubierać na imprezę, szybko. Muszę się najpierw perfumować. Uczesać muszę się najpierw. No i potem oczywiście założyć kapelusz na sobie. No i jestem gotowa. Mogę dziś, mogę, mogę iść na imprezę. Tylko ciekawe, czy moja stara się zgodzi, że ja gdzieś idę. Czy się zapyta. O, cześć córeczko. Um, hej mamo, co u ciebie tu słychać? A nic specjalnego, kochanie. Yy, czemu masz na sobie ten kap... No cóż, dałaś mi go, jak wyciągnąłem z piwnicy. A, dokąd się wybierasz? Na imprezę. A u kogo jest ta impreza? Yy, wiesz, u takiej jednej koleżanki, co jej nie lubi. Zresztą jest, ta impreza jest u Frani, czyli u najlepszej przyjaciółki Walerii. Więc muszę się ten, zmywać do, na, do dziewczyn. Papa, mamo. Pa, córeczko. No i gdzie jest Felina? Przecież powinna tu być. Ładnie się ubrałeś w ogóle. Idzie. O, hej dziewczyny, sorry, że tak późno. Nie no, Felina, nic się nie stało. W ogóle zajebiście wyglądasz w tym kapeluszu. O, dzięki Agata, nawet nie wiem, jakbym ci się odwdzięczyć. A w ogóle ładnie się przymierzaliście. Dzięki, znaczy ubra- ubraliśmy, chciałaś powiedzieć. No, znaczy ładnie się ubraliście, a w ogóle to ten... Czemu jesteście bez taśmy? No bo to był cholerny pomysł, Felina, wiesz, o co mi chodzi. A, zapomniałam, dobra. Ja już idę na swoje miejsce. No i widzicie, no i zajebiście. Ale o co ci chodzi, Edyta? Jak to o co mi chodzi, Fio? Przecież z taśmą to by się nam dupska przykleił. Zapomniałaś, co ty jesteś idiotką, czy co? Nie no, nie jest. W ogóle poza tym ładnie się ubrałaś. Dzięki. W ogóle to czemu jesteście bez taśmy? Tego nie rozumiem. No kurde, no słuchaj, Nadia. Przecież e, e, Edyta przed chwilą powiedziała Fionie, bo że nam się dupska przyklei. Wiesz, o co mi chodzi. No wiem, o co ci chodzi. Ale w ogóle czemu jesteście bez taśmy do cholery? No Jezu, no Fiona, no tłumaczyłam ci przed chwilą, no ludzie świata. Boże, co ty jesteś normalna? No chyba nie. No właśnie. Widzisz? Bez taśmy to, bez taśmy to, to byśmy ten, to byśmy coś zrobili. Ale ja nie chcę z taśmą, nie chcę, żeby nam się dupsko przykleiło. Nie no, nie przyklei ci się. Ty jesteś wariatką, chcesz taśmą przykleić do tego?
Do dupy. Specjalnie tylko po to, żeby mi się na dupska przykleił? Bez jaj, przecież bez taśmy to już w ogóle. Ale bez taśmy to zajebiście. W ogóle ładnie się ubrałaś. Dzięki wielkie. Nie ma za co. No i widzisz, ta taśma cholerna nie była potrzebna. No dokładnie, Nadia ma rację. W ogóle czemu Fiona od razu o tym mówiłaś, że e, chcesz taśmę? A nie wiem, to był głupi pomysł z tą taśmą, przepraszam. Nie no, jak coś wymyślisz, to nie znaczy, że my cię już nie lubimy. No właśnie, w ogóle piękną masz kieckę. Dzięki. Pożyczyłam od Klaudii, bo, bo ten, bo jakby ktoś chciał, gdyby rzeczy, jakby ktoś nie chciał, co ja pieprzę, e, jakby ktoś, no, jakby ktoś ją przymierzył, no to mogę sobie ewentualnie wziąć. A od kogo to dostałaś? Od Klaudii Coalson. A, zapomniałam. W ogóle fajnie ta, ta bez taśmy jest, nie, Laura? No. Akurat to bym się nam dupska nie przykleiły. Bez taśmy. No dokładnie, jak z taśmą, no to dupa, no to nic nie zrobisz. No dokładnie. W ogóle, Kornelia, fajny masz strój. Dzięki. To to, co, co przymierzyłaś w Ciucholandzie? Oczywiście. A po ile kosztował? Po dwieście pięćdziesiąt złotych. O, dobra, spoko. Już myślałam, że trzysta coś. Nie no, co? Przecież trzysta to by było już maks. No dokładnie. W ogóle fajny, fajny strój, Patrycja. Dzięki. Ty też masz ładny akurat, Agata. Dzięki, Patrycja. Słuchaj, a może... Może gdzieś skoczymy jeszcze do sklepu, zanim impreza się zacznie. Patrycja, przecież jest dużo czasu. Jest, jest szesnasta trzydzieści jeden. No to za dwie godziny i będzie impreza. No to musimy się zmywać. Jakie zmywanko? Przecież musimy jeszcze jutro poświęcić na coś czas. Tak? Jutro idziemy na, od razu na chatę, przebieramy się z powrotem to, co ubraliśmy. No i idziemy dalej, no. Kornelia, przecież to tak szybko nie idzie. No właśnie wiem, Aurora. Ale chodzi mi o to, że wiesz, że trochę bez sensu. Jakie bez sensu, kobieto? Przecież jeszcze jest trochę czasu, tak? Zanim pójdziemy na imprezę. No właśnie. W ogóle nic nie widzisz, Felina. O, sorry, nic nie widzę, Lena, i gówno mnie to... W ogóle ładną masz sukienkę, tak w ogóle. Gdzie ją kupiłaś? W Ciucholandzie kolejnym drugim. To jeszcze jest drugi Ciucholand w Wągrowcu? No bez przesady. Przecież ja bym w ogóle za takie gówno nie kupiłabym w drugim Ciucholandzie tej kiecki, co masz na sobie. Ale dobra. Zresztą nieważne. Ja teraz zajmuję ten... My teraz gadamy o czymś innym, nie jakiś tam pierdol. I dobra. Skoro mowa o imprezy, czy w ogóle ładnie się prezentuje w tej kowbojskiej jakby e, kapelusz? No przecież ty się zajebiście wyglądasz na imprezie. W ogóle widziałam, w ogóle ten...
Pachnie mi to jakimś perfumem. Czy ty się ten uperfumowała? Oczywiście, Fiona, a skąd ty to wiedziałaś? No bo y, czuję twój zapach. A, no tak, no zapomniałam, bo jak zanim y, ubrałam to coś na sobie, no to musiałam się uperfumować od razu. Ja już myślałam, że ty chciałaś się brzydko prezentować w tym gównie. Ale co tu gadać, co nie? No oczywiście, dokładnie. Dobrze mówisz. No właśnie. W ogóle to nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, Sabina, że masz od kogoś y, tą sukienkę. Od kogo to? Od Claudii Coalson. Mówiłam to też Nadii, jakby ktoś nie wiedział. A, no zapomniałam. W ogóle chodź mi tutaj na chwilę, Sabina. O co chodzi? W ogóle podejrzana to trochę sukienka, coś mi się wydaje. Bo kosztowała trzysta pięćdziesiąt? Jakie trzysta pięćdziesiąt, kobieto? Przecież kosztowało minimum sto pięćdziesiąt złotych. Co z tym sto pięćdziesiąt złotych, czy tam dwieście pięćdziesiąt z tym macie? Gówno. Kornelia, jeszcze raz taka podła gadka, a już nie będziemy się spotykali na imprezie. Rozumiesz? Rozumiem. Oj. Sorry. Nie chciałam. Tak bardzo nie chciałam, Aurora. Nic się nie stało, Kornelia. Każdemu się czasem zdarza. Właśnie wiem. Jak sobie, jak yy, Patrycja? Ładnie wygląda? Oczywiście, że ładnie. A jak ja ładnie wyglądam? W tej fioletowej kiecce? Zajebiście! Ja bym chciała taką, ale szkoda, bo, bo ty ją, bo ty ją przede mną zajumała. Nie, no to nie znaczy, jak ja zajumam, to się nie będziemy już kumplować. No przecież będziemy, Patrycja. Ale szkoda, że nie jesteś moją B F F, to mogłyśmy przynajmniej sobie, możesz sobie pożyczyć ode mnie kasę. Nie no, dzięki wielkie, Sabina. Wiesz, mam o, od Agaty, jakby ktoś chciał iść do sklepu. Może chcie, może chciałby ktoś z was iść do sklepu. Ja bym na pewno nie chciała, bo tam za dużo ludzi jest w kolejce. Aha. No dobra, no to ja mogę z Sabiną, Patrycją i Nadią. Świetny pomysł. To wy, wy dziesięć sobie zostajecie, my sobie w takim razie pójdziemy. Ale hola, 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 to jutro my pójdziemy, tak? Bo, bo ten, czwartego sierpnia dzisiaj, więc jutro piątego sierpnia idziecie jutro na zakupy, później idziemy znów się spotykać i później idziemy na tą imprezę. O, do, o, do, ten, o osiemnastej, wiecie o co chodzi. Ale że tak o, że tak o równej osiemnastej czy o osiemnastej której? Nieważne, tam gówno z tym. Ważne, że ubraliśmy się zajebiście, prawda dziewczyny? Oczywiście, Kornelia. W ogóle czemu nie miałaś nic innego niż jakieś gówno na sobie? A, bo to nie miałam tam parę ciuszków, więc ubrałam to. To gówno? Serio? A ile kosztowało? To też było w Ciucholandzie? No wszystko się liczy w Ciucholandzie, Lena, a co myślała? Że to, to, to coś, to czerwone, to kowbojskie, to co? No to też jest przebranie oczywiście, a to, to nie wygląda jak na suknię, no nie? No oczywiście. Dobra, możesz już wracać na swoje miejsce, Sabina, bo trochę zasłaniasz kamerę. Ale dobra, sorry.
Kurde, ta gówniana kiecka mi spada z tej dupy, no. No mówiłam wziąć taśmę. E, hola, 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 Fiona, przecież dupska nam się przykleją, zapomniałaś? Zapomniałam, na... Nie musisz mnie co, co, co pięć razy mi, co, co pięć minut mi przypomnieć, co mam robić. Dobra, a ty, a ty myśl, myśl co mówisz, bo, bo, bo z tą taśmą to trochę przesadziłaś, wiesz? Wiem, no przepraszam, nie chciałam. Nie, no, no to nie znaczy, że jak weźmiesz taśmę, to, to, nie się, to, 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 to nie będziemy się z tą już przyjaźnili, no Jezu. Fiona, przecież będziemy zawsze przy tobie. No właśnie. Przy tobie będziecie, Jezus Maria. Boże, co to w ogóle za zdanie macie, co? No nie wiem, takie trochę bez sensu, tak dla jaj, dla wiesz? A, no tak, wiem. Ja muszę do, na chwilę do dziewczyn iść tutaj w tym pierwszym. Yy, Patrycja, a w ogóle to... Gdzie kupiłeś te okulary? Sinseju, a co? Nic, bo trochę ci zazdroszczę. A w ogóle mam świetny pomysł. Mogę przymierzyć twoje okulary? Oczywiście. Masz. Czekaj, tylko jak to się to wyciąga? Czekaj, jak w nich wyglądam? Łe, to co chwilę będą spadały. Masz. I tak je nie chcę. Yy, zmieniam zdanie. Yy, nie jestem short hairem i chciałabym też takie okulary. A czemu ci spadają? Bo nie jestem kotem, nie widzisz? Widzę, widzę. Nie drzyj się na mnie. Nie no, Patrycja, jak, be, jak będę się na ciebie darła, to nie znaczy, że nie będę już twoim przyjaciółką. No, ja tak zawsze myślałam, bo jak będziesz się na mnie tak darła, to nie będziesz mnie lubić. No przecież będę cię lubić, ale chodzi mi o to, bo musisz myśleć, co masz robić. No przecież myślę, co, co mam robić, no Edyta. Co to za jakieś bezsensowne zdanie? A takie tam, wiesz? Wiem. Dobra, mo- może iść na swoje miejsce, bo jeszcze, um, no wiesz, trochę tak wszystkich nie widać. Ale dobra, sorry, sorry. Dobra, wiesz co, Patrycja, podoba mi się twoje okulary. W ogóle fajną masz kieckę. Dzięki, ty też masz ładną. Czemu w ogóle nie ubrałeś żółtej? A, bo Nadia ma żółtą i też bym chciała, ale nieważne, dobra, mam to w dupie. Zresztą yy, ważne, że mam to. A, dobra, spoko. W ogóle wszyscy wyglądacie zajebiście w tych kieckach. Dzięki, Edyto. Nie ma za co, Cornelia. Przecież jak widzę, że macie ładne kiecki, to mówię ci, że, to mówię, że mam ładne. Że macie ładne. A jak powiecie, że brzydkie, no to ja powiem zresztą, że mam ładne ewentualnie. Ej, patrzcie, Klaudia idzie. Ciekawe, co ona tutaj chce do cholery. Przecież jak zwykle ludzie przychodzą po, od nas tylko po to, że nie wiadomo, o co chodzi im. No dokładnie, a w ogóle... Aha, bo, bo jak Lodowa y, gapiła się i z Mario podsłuchiwało, to też mi się przypomniało, że dzisiaj jeszcze, y, czwartego sierpnia, bo dzisiaj jest y, niedziela. Aha, bo wszystkie sklepy są zamknięte, no tak, to tylko małe spożywczaki takie dla kaszojadów, jak... Nie dla kaszojadów, Lena, tylko tak po prostu tak dla jakichś debili, że Po dwadzieścia złotych mają ogórki i dziękuję, do widzenia. Mogą spieprzać na chatę. No właśnie. Ale dobra, i chyba idzie tu Klaudii. Nie wiem, czego tu chce. A, bo ten, bo... bo... Jak y, ty, pa, y, ten... Na chwilę do Patrycji. Jak ty, Patrycja, byłaś y, z Klaudii tam na rozmowie, bo ją jeszcze tam pytałam, jak nieraz poszła do domu, to podsłuchiwała y, Lodowa i Maria ro- waszą rozmowę. Co? Ona nas podsłuchiwała? No bez jaj. Co one, co one, jakieś popieprzone są. No dokładnie, i pauza. I, i, już to idzie z obrażoną mordą. Właśnie widać. O, hej Klaudii. Hej, w ogóle zostałam osz... w, w, w ogóle Patrycja. Słuchaj. O, Sabina. Co ja? Masz kieckę ode mnie, bo, bo, ci- bo, bo ci pożyczyłam. No dzięki, w ogóle wiesz co? Idź do Patrycji, bo ty coś mówiłaś na py i zapomniałaś dokończyć. A, no tak, zapomniałam. A w ogóle y, przy, y, dałam ci kilka y, godzin temu tą sukienkę. I jak? Ładnie? Zajebiście bym powiedział. Nie ładnie, tylko zajebiście, jakbyś chciał wiedzieć, bo zajebiście to jest naprawdę bardzo wielkie słowo. Ale dobra, nieważne. Idź do Patrycji, bo coś powiedziałaś o Patrycji i zapomniałaś dokończyć. No dobra, już, dobra, dobra, spokojnie. W ogóle fajny, fajny, fajny pomysł, że jesteście bez taśmy. O, dzięki. Bo inaczej by się nam dupska przykleiły. No właśnie. To wam to się dupska przykleją? Od tej zasranej taśmy? O, oczywiście, Klaudia, co? Przecież to był gówniany pomysł z tą taśmą, nie? No, no właśnie. No co wy, z, z jakąś idiotkę nie macie? No chyba nie. No właśnie. Yy, dobra, powiedz coś o Patrycji, bo zapomniałeś dokończyć i nie wiadomo, o co chodzi. Dobra, dobra. W ogóle zostałam ten... Nie wiem, chyba jestem pośmiewiskiem. Co ty gadasz, Klaudia? Nie jesteś pośmiewiskiem. Powiedz, co się stało. To, to pójdę, to pójdziemy, to zawołamy te debilki. No bo jak gadałam sobie z tobą, z tą czarną kiecką, zanim dałam Sabinie, to w ogóle Lodowa i Maria podsłuchiwała naszą rozmowę przy oknie. Co ty gadasz? Nie no, to, to, to... Ja tego tak nie zostawię. Ale o co chodzi? No bo jak y, gadałam sobie z Klaudią jakieś tam pierdołach o tym, co, co tam było, czarną kieckę miała Klaudii i ten, w ogóle Lodowa i Maria podsłuchiwała naszą rozmowę. Pff, to jest jakieś są popieprzone. Nie uważasz? No uważam. Uważam, że one powinny pójść do więzienia za to, co robią. To jest jakieś niekaralne chyba, czy coś mi się wydaje. No mi się wydaje, że to bardziej, ale to bardziej niekaralne niż, niż się spodziewałem. Ale dobra. Skoro mowa o takich pierdołach, no to czemu od razu nie zadzwonicie na policję? No na policję to by od razu coś złego by zrobili, ale tak by od razu to złego by nie, nie, mi się nie stało. Co nie, Antonina? Oczywiście, la...
Dobra, no trzeba zwołać tej idiotki, zanim jeszcze coś zrobi. No właśnie. Dobra, ja to mogę ja jej zwołać. Lodowa! Maria, chodź się tu wy... Głupie baby. O co chodzi? Kornelia się przewaliła, czekajcie. W ogóle co wy, so, co wy sobie myślicie? Ale o co wam chodzi? Nie wiem, w ogóle idziemy sobie alejką, a wy się drzecie. Właśnie, o co wam niby chodzi? No to ja powiem, o co wam chodzi, albo nie wiem, no Nadia, Sabina, weźcie coś powiedzcie. No to ja pójdę. Czy sam zdajcie sobie sprawę, co robi? Sabina, o czym ty w ogóle gadasz, kobieto, powiedz mi. Co ja gadam? Co wy, co wy do cholery gadacie? Z jakiejś głupoty. Wy, y, jak Klaudii i, pa i Patrycja rozmawiały sobie na temat czarnej sukienki, mojej, co mam teraz na sobie, to, to podsłuchiwałaś mi przy oknie. Skąd ty to w ogóle wiesz? Koleżaneczki ci powiedziały, czy co? No właśnie. A w, w ogóle Marek, ktoś cię pytał o zdanie? Nie. No nikt mnie nie pytał o zdanie, no Sabina, nie wtrącaj się. To ty się nie wtrącaj, bo ty nas wkurzasz jak normalnie nie wiem. O mój Boże, naprawdę wy jesteście jacyś nienormalni. Po prostu nie wiem, co mam z wami zrobić. Sabina, może jakbyś e, przestaniesz podsłuchiwać i przestaniesz namawiać e, dziewczyn, że my to zrobiliśmy. Ja bym na twoim miejscu tego w ogóle nie powiedziała. No i gówno cię to obchodzi, Lodo. Zwłaszcza, że ty jeszcze przy okazji, e, jak Klaudia się na was e, darła, przestraszyła się, to, to ona e, po, uciekła i wy, i wy ją przestraszyliście. No co wy jesteście? No ludzie, normalni. Weźcie się walnijcie w tych waszych pustych kopu- kopułach. Ha, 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 co ona sobie myśli? Słyszałaś to? Ale co? Powiedziała Felina, że mamy się puchnąć w te puste kopuły. Co? O mój Boże, Felina, nie rozśmieszaj nas. No, ja się zaraz pożygam, naprawdę. Wy jesteście jacyś nienormalni. Już Kto by, kto by normalny by podsłuchiwał przy oknie? No chyba nikt, no co nie? No oczywiście. Więc zapamiętajcie to sobie raz na zawsze, że nie macie nikogo nie podsłuchiwać. Bo on, bo, bo on, wy pomyśl, bo my pomyślimy, że jesteście jacyś, jakimiś debilami. No właśnie. No dobra, już nie będziemy. No właśnie, ty, ty się zawsze, zawsze we wszystko musisz się wtrącić. No, ty tak samo, bo ty, bo ty ciągle pijesz alkohol i nie wiadomo po co. Bo masz dwadzieścia pięć lat, to już nie podkreślam tego gówna, że masz dwadzieścia pięć lat i ciągle robisz to samo. Ach, dobra, skończ z tymi już pierdołami, bo naprawdę żyć mi się nie chce. No dobra, dobra, nara. Ale żeby to się jeszcze raz nie, nie powtórzyło, że jak ktoś gada, to podsłuchujecie, podsłuchujecie przy oknie. Bo to już się naprawdę robi bez sensu. Dobra, nara. I w ogóle też będziemy na imprezie. No to jesteśmy w dupie. Dokładnie. Dobra, zmywajcie się, bo naprawdę nie chce mi się dosłownie nie wiadomo co robić, ale dobra, nieważne.
Dobra, dziewczyny. Yy, Maria... Yy, ten. Maria Lodowa poszły sobie. I teraz Klaudii, nie przejmuj się tym, co, co robiły. Dobra, nara. Papa. W ogóle, yy, słuchajcie, jeszcze spytam się Walerii, czy może połowa pójść bez sukni, czy połowa może iść ze sukni. No co ty, przecież Waleria cię zabije, jak nie pójdziesz. No to co, no to przecież zemszczę się na niej. No dobra, no to jak... Ale w ogóle chyba tam dopisał, że połowa ma przyjść suk ze suknią, a, a połowa bez? W sumie zajebisty pomysł, bo, bo nikt nie ma sukni, no to, no to okej, nic się nie stało, przecież... To jeszcze się o to zapytam, nara. Dobra, nara, nara.